Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na zareagowanie sobie na najlepsze akcje widzów na moim Discordzie. Ostatnio na moim Discordzie powstał taki kanał, gdzie możecie po prostu wrzucać wasze najlepsze akcje. No i widziałem, że jest już tam dosyć sporo tego, więc dzisiaj sobie zrobimy reakcję na najlepsze akcje moich widzów. Więc wpadajcie na Discorda, podsyłajcie jakieś swoje akcje, jeżeli chcecie być w kolejnym odcinku. Znaczy w sumie nawet nie wiem, czy będzie kolejny odcinek, bo to jest pierwszy taki, więc jak wam się spodoba, to będzie kolejny, jak wam się nie spodoba, to nie będzie. No i moi drodzy, startujemy. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również kanał po to, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Lecimy też po 260 tysięcy subskrypcji. No i trwa konkurs na 5 razy Brawl Passa plus oraz, moi drodzy, na 6 skinów Santa Stew. Żeby wziąć udział, trzeba subskrybować kanał, zaobserwować mnie na moim Instagramie oraz zasubskrybować mój drugi kanał, czyli kanał Panda, więc wbijajcie wszędzie, moi drodzy, a my już przechodzimy do pierwszej akcji. Dobra, moi drodzy, a więc mamy pierwszą akcję, odpalmy sobie tutaj. No jakość jest jaka jest, no bo to są nagrania z Discorda, więc nie oczekujmy tutaj cudów. Zobaczymy, co tutaj się stało. Mamy jakąś Szymix Łanie. Dobra, tam ludzie wychodzą i tutaj Killero dostał piłkę. No ładna akcja, ładna brameczka, moi drodzy, nie ma co tutaj narzekać. Bardzo ładnie sobie odbił od boku. Spoko akcja, przejdźmy sobie dalej. Mamy, moi drodzy, akcję od menu. Akcja od menu jakiś, dobra. Co tutaj się dzieje? Który to jest on? On jest tutaj? To w ogóle było coś przycięte. Jeszcze raz sobie to zobaczmy, ale z tego co widziałem, tam chyba ulcik wleciał dwa razy w kogoś i potem jeszcze go dobił. Więc zaraz sobie to zobaczymy. Wydaje mi się, że tak to wyglądało, ale sobie cofnijmy. Jeszcze raz, moi drodzy, tutaj. Dobra, uwaga. Jeszcze, o, tutaj, dobra. Poleciał ulcik, porobił, znaczy nie porobił, ale trafił dwóch, trafił kolejnego i to wszystko oczywiście na ślepo. No i później oczywiście, moi drodzy, dobił ziomka. No też bardzo ładna akcja, bardzo ładna, moi drodzy, akcja. Przejdźmy sobie dalej. Mamy kolejnego ziomeczka. Co tutaj się dzieje, moi drodzy? Porobili tutaj wszystkich, leci. No okej, no jak on trafi na pustą bramkę trickshotem, to to już nie jest jakaś nie wiadomo jaka akcja, szczerze mówiąc. Przejdźmy do kolejnej. Mamy tutaj jakiegoś ziomka, Korona Witek, dobra. Jest kolcikiem. Oni mają dwa, no okej, da się z tego wyjść na razie, da się z tego wyjść. Czeka, aż mu się ziomek zrespi pewnie. Okej, bardzo ładnie, pięknie tutaj porobił. No jeszcze dobije, bardzo dobrze. Aha, to było solo, dobra, ja myślałem, że on duo gra. Ja myślałem, że on gra duo, a to było solo. Więc nieważne, moi drodzy, myślałem, że on czeka na ziomka. No to też spoko akcja, przejdźmy sobie do kolejnej. Tutaj co tu się dzieje? Dobra, gadżet i po prostu naklepał. Dobra. Okej, tutaj co, znowu będzie taka sytuacja? Ulcik ładnie poleciał w dwójkę, spoko. Dobra, tutaj na midzie jest, okej, leci jakiś bo od góry.
Dobra, tutaj, moi drodzy, szelka jeszcze. Bardzo ładnie od ściany odbite. No i pewnie jeszcze szelkę dobije. Gadżetem jeszcze pewnie wleci, tak. No dobra. No spoko, spoko akcja. To też fajna akcja, moi drodzy. Lećmy sobie dalej. Pepe Pan Dziobak. Pepe Pan Dziobak przesłał kolejną akcję. Co my tutaj mamy? Grają nokauta. Dobra, który to jest on w ogóle? Mamy Tika. Tik 1v3 gra, tak? Na pewno to jest taka akcja, moi drodzy. Tik zrobi 1v3 100%. No dobra, Tikiem 1v3 zrobić, no to już jest mniej więcej jakiś wyczyn. Okej, no dobra, po pierwsze ten Spike mu się podłożył, bo wlazł tam, gdzie już nie miał jak wyjść, więc już jest 1v2. No ale ładnie, że go naklepał. Teraz z kiełkiem, tamten ziomek w ogóle gdzieś stoi daleko. Główka dobiła tego, no i został 1v1. No jeżeli Jin sobie nie naładuje ulta, no to tak naprawdę on ma free, więc nie miał jakiegoś mega trudnego meczu tutaj do rozegrania, szczerze mówiąc, bo Spike mu się podłożył pod tą skiełkiem, w miarę to wyszło, no ale tak ugrać 1v3, no to też nie należy do najprostszych rzeczy, więc oczywiście ładna akcja tutaj tego ziomeczka, no i zobaczmy sobie do końca, no najprawdopodobniej go naklepie. Ma jeszcze, moi drodzy, ulta, no ten Jin już nie ma gdzie wyjść, moi drodzy, naspamione tam jest tymi minami, ulta mu zniszczył, ok, i walnie teraz ulcika, no ładnie. Mało brakło, żeby tutaj padł na koniec, ale na szczęście mu się udało. Lećmy sobie, moi drodzy, dalej. Mamy kolejną akcję, to jest akcja Łani, czy co tu się dzieje? Nie, no to jest akcja przeciwników i <laughs> Łania tutaj dostał na pewnie. No ale ultem rozwali trzech na 100%, no. Jak widzę Fanga, to nie ma innej możliwości. Aha, nic się nie stało. Ty, dobra akcja, widzowie, no powiem wam. Patrzcie, nic się nie dzieje, nie? Nic się nie dzieje. Czy to chodziło o to, że on ominął dosłownie tam dwa strzały? O to? Aha, to jak to miała być ta najlepsza akcja, no to nieźle, moi drodzy. Dosłownie ominął trzy strzały Fangiem, niesamowita. Akcja Tymka, oho, no to trzeba, widzowie, uważać na takie rzeczy, żeby was oczy nie bolały. Nie trafił ultem B, ale trafił przynajmniej Colta. Dobra, znowu nie trafił. Nie, no jaki fart w ogóle. Przecież tymi ultami to on rzuca jak jakaś kaleka. Nie, Tymek, weź, nie pogrążaj się, nie? Nie pogrążaj się, lećmy sobie dalej. Kolejna jakaś akcja. Jezu, co to jest za jakość w ogóle? Tu nic nie widać, moi drodzy. Piksele dosłownie. Okej, wjeżdża tutaj Tom Bibi. Dobra, jest w krzaku. Okej, dobra, na razie się nic nie dzieje ciekawego. Następnie co się stanie? Podchodzi jakiś Fang, poleciała kulka. Dobra, naklepał Fanga, no to po prostu naklepał Fanga. Nie ma na razie tutaj nic szczególnego. Piksele tylko widzę cały czas. Okej, co naklepie jeszcze Franka, no ale Franka jest łatwo naklepać. Okej, no ta kulka fajnie mu się akurat odbiła, bo inaczej mógłby przegrać. No jeszcze pewnie naklepie tego Mortisa. No dobra, no to akurat nie jest takie złe. No, na początku wyglądało gorzej, naklepał trzech ziomków, więc spoko akcja. Lećmy sobie dalej. O, tutaj jakaś troszeczkę lepsza jakość przynajmniej niż przed chwilą. Dobra, Dynamike jakiś skacze.
Okej, i tutaj mamy. No dobra, jak on porobi tego teama, no to to już jest akurat dobre. To już jest akurat dobre. No to już naprawdę ładnie wygląda. No i to jest właśnie jakiś potężny Dynamike, a nie jak Tymek przed chwilą. Widzicie właśnie różnicę. Dobra, trochę ten Colt odklejony, że chodził dookoła, ale ładnie naprawdę ziomek rozegrał, ugrał na teama, co mieli tam 12 par cubów. No dobrze, dobrze to rozegrał. Tutaj mamy jakiegoś brawlballa, okej, lecą w trójkę, dobra. I co, jakiś trickshotcik pewnie siądzie. Jakiś trickshot pewnie siądzie tam, tak mi się wydaje. Dobra, ładnie się podbiał, pięknie, no to było dobre, to było dobre. Trickshoty zawsze na plus, moi drodzy. Dobra, lećmy sobie dalej. Co my tutaj mamy następnie? Mamy tutaj... Co tu się dzieje w ogóle? Tu jest solo, <laughs> 5 drużyn w takiej małej strefie. Dobra, oni tutaj grają Mortisem oraz Fangiem. Dobra, Mortis został. No Mortis będzie uciekał pewnie. Mortis będzie uciekał. Dobra, Mortis tam uciekł stamtąd. Oni się klepią między sobą. On dobije pewnie, jak będą mieli loła, tak mi się wydaje. Innej opcji nie widzę, szczerze mówiąc. Dobra, no tutaj wykorzystał sytuację. No na Leona raczej sobie nie poradzi, ale udało mu się, udało mi się. Ja myślałem, że tutaj Leon go naklepie, ale ziomek sobie poradził, więc spoko. Lećmy sobie do kolejnej akcji, moi drodzy. Solo 1 Power Cube versus 8 Power Cube'ów, dobra. Co tutaj się stanie? On go może naklepać, tak szczerze, tylko musi dobrze walnąć ataki i później ulta i wtedy będzie git. Dobra, no ta Bibi trochę odklejona. 1 HP, moi drodzy, no nieźle. 1 HP, mało brakło, żeby tutaj padł, ale na szczęście mu się udało wygrać, więc spoko. Kolejna akcja, okej, czemu on w ogóle... Nie, dobra, nie, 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 dobra, nieważne, nic nie widziałem, widzowie. Nic nie widziałem. Kacpi, o, to mi się podoba, tak z editów na TikToku, no to jest ładne takie coś, to jest bardzo ładna akcja, coś takiego, żeby porobić wszystkich. I jeszcze naklepał tego, mam <laughs> 30 HP, nie, dobra, dobry wariacik, widzowie, no to było ładne. To było naprawdę ładne, moi drodzy. Lećmy sobie do kolejnej akcji, tym razem też solo. Co tutaj się dzieje? Ziomek gra Max, ziomek gra Max, no tutaj ta Bibi, no to na łeb dostanie, tylko raz go trafiła. Jest Leon, który ma 6, on ma 4. Amber to dostanie na łeb zaraz, więc to bez problemu. I 1v1 zostanie na Leona. No i naklepie tego Leona, ładnie użyty gadżet, moi drodzy. No i dobił go. No spoko, spoko. Nie jest to jakaś wybitna akcja, ale no fajny, fajny meczyk. Więc akurat spoko, moi drodzy. Lećmy sobie dalej. Następna akcja. Co my tutaj mamy? Tara ładnie, to jest chyba duo? Nie, to jest solo też, okej, dobra. To jest solo. Okej, tu się kręcą na nią. Dobra, i pewnie naładuje ulta, jeszcze ich porobi, tak mi się wydaje.
Poleci szybki ulcik. Ładnie tam naklepał w ogóle tego Mortisa Tatara. No i poleciał ulcik ładnie. No to też ładna akcja, bo tutaj się steamowali, a mimo tego i tak udało się wygrać, więc spoko. Tutaj mamy kolejną akcję podpisana nie chwal dnia przed zachodem słońca. No i to jest jakość, widzowie, jakby każdy materiał miał taką jakość, to by było spoko. Nie mów, że on naklepie tą Charlie, serio? Aha, bo ma gadżet w sumie. Okej, dobra, od razu wleciał ulcik i wyniósł ją w strefę. Dobra, to było ładne, to było naprawdę ładne, to było spoko, moi drodzy. Lećmy sobie do kolejnej akcji, co my tutaj mamy. Kolejna akcja, moi drodzy, co tutaj się dzieje? Aha, tam poleciał strzał, co się odbijał od ścian i dobił ziomka, okej. No spoko, spoko, chociaż myślę, że to troszkę więcej farta niż skilla w tym było. Następna akcja, moi drodzy, Nani przeciwko Mortisowi, ale no jak to tylko o to chodziło, no to Nani na easy naklepie Mortisa. Dobra, tutaj w ogóle nietrafiony ult. Fartem tak naprawdę to zostało ugrane. To było akurat dobre, że pomyślał o tym, żeby użyć ulta, no a na koniec został naklepany, więc tego bym raczej nie zaliczał do najlepszych akcji. Lećmy sobie z kolejną, moi drodzy. Co tutaj się będzie działo, proszę Państwa? Gramy knockouta z tego, co widzę. Dobra, wydaje mi się, że Fang jakoś wleci, porobi trójkę. Tak mi się wydaje, że to będzie wyglądało, ale zaraz zobaczymy. Na razie no tutaj jeszcze nikt nikogo nie znokautował, ten Chester zaraz padnie, tak mi się wydaje. No właśnie, Chester został naklepany, Mortis jeszcze zostanie naklepany. No i Fang wleci, porobi trójkę, no. Najprawdopodobniej, tak jak mówiłem, tak również się stało, więc no Fang jest dobry, Fang jest dobry, jak ktoś ogarnie Fanga, to naprawdę dużo można zdziałać. Akcja, moi drodzy, od Damianka. Tutaj też troszeczkę gorsza jakość, nie wiem jak tamten ziomek zrobił taką dobrą jakość na tym Discordzie, nie mam zielonego pojęcia. Co tu Damianek zrobił? Damianek ma rozłożone pachołki, on po prostu kliknie ulta i przejedzie wszystkich, 100% widzowie. Aha, ale mu nie połączyło z tamtym pachołkiem jeszcze. Dobra, jakby mu połączyło z tamtym, to by było trochę lepiej. Okej, porobił tutaj. Oj, coś czuję, że on z tego nie wyjdzie, jak on chce stąd przejść, moi drodzy. Nie, nie Jezu, co to była za odklejona Charlie? Dobra, ładna akcja, ale ta Charlie to mu pomogła, tak szczerze. No bo ona sobie nie trafiła atakiem. Jakby go trafiła, to już by był koniec. Okej, tutaj podanie do ziomka. Lećmy sobie dalej, moi drodzy. Okej, odbita piłka, bardzo ładnie, bardzo ładnie, moi drodzy. Trickshotcik tutaj siadł. I lecimy, moi drodzy, również do ostatniej akcji. Co my tutaj mamy? Jest nokaucik znowu. Widzę, że dużo z tych nokautów, więc chyba lubicie grać tego nokauta. Co tutaj się stanie, moi drodzy? Kacpi tutaj, ok, atakuje na wprost. Chyba to o jego akcję, moi drodzy, chodzi. 1v3 ugra. 1v3 Mendą, no to już jest naprawdę też spoko. Spoko sprawa. Jeżeli ugra 1v3, ulcik coś czuję, że siądzie tak, że trafi. Oj, nie wiem, czy to jest dobry pomysł używać ulta. Okej, dobra, na szczęście ona nie użyła gadżetu, bo jakby użyła gadżetu, to by się to mogło trochę inaczej skończyć. No 1v1 zostało, no tutaj generalnie Koletka powinna wygrać, ale No jako, że jest to w najlepszych akcjach, no to pewnie jakiś ziomek to ogarnął. Tutaj tak, albo gadżet spowalniający, albo żeby przez ściany walnąć, albo też nadować ulta i porobić ultem, również też tak można, moi drodzy, więc spoko akcja. Moi drodzy, jeżeli chcecie kolejny taki odcinek, no to po pierwsze nie działa Brawl Stars, więc nie wiem, co się stało, ale jest przerwa konserwacyjna, moi drodzy, więc pewnie naprawiają win streaki, chociaż wy widzicie ten film, to już pewnie win streaki są z powrotem, ale nieważne, nie o tym, moi drodzy. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z najlepszych akcji, no to wbijajcie po pierwsze na Discorda i podsyłajcie swoje najlepsze akcje. No i zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żebym wiedział, że takie coś wam się podoba. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!